O kuźwa. Wiecie, co się stało? No nie, zgubiłam telefon. Ja będę płakać. No, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Witam was serdecznie. Jadę zatankować niuńkę, bo wiecie co? Ktoś mi chyba spuścił paliwo z baku. Bo miałam chyba jeszcze z pół baku, no lekko pół baku myślę. Ja się musiałam zastanowić. <laughs> No ładnie. No, 9 dyszek.
Paliwo z piątki?
Tak.
Za niecałe 90, nie?
Tak, tak. No dobra, tankowanie zaliczone. Idziemy się przejechać. Dzisiaj troszeczkę tak nietypowo, słuchajcie, jedziemy. Bo chcę dojechać na działeczkę, ale nie chcę jechać asfaltem. Bo nie mam, słuchajcie... No, wiecie czego nie mam? Szybki nie mam w kasku. Także no, pojedziemy sobie po prostu drogą szutrową na działeczkę. <laughs> Spróbuję dojechać na samą działkę praktycznie, ale przynajmniej będziemy mieli ładne widoczki, słuchajcie. O, jaki przystojniak tam jechał, ja cię kręcę. <laughs> No fajnym moto. <laughs> Przystojniak, jasne, skąd ja mam wiedzieć, jak wszyscy w kasku motocykliści. <laughs> I weź tu kogoś poznaj. Nakrętka w ciemno. <laughs> Poczekamy, a co tam? Tu? Tu. Nie. Ja pierdzielę. No, ja jestem ładnie zakręcona. Ja mam zawsze problem z orientacją w terenie troszkę. Zakręcona. Tak, Kaszuby są piękne, bez wątpienia.
Przyjeżdżajcie na urlopy, <laughs> na weekendy. Zapraszam serdecznie. <laughs> Gdybyście szukali jakiegoś, no nie wiem, fajnego miejsca czy noclegu, to też mogę pomóc z wyborem. Znam okolice oczywiście. O, teraz będziemy przejeżdżać przez wiadukt nad obwodnicą kościerską. Tak, Kościerzyna ma obwodnicę. No, jak pięknie. Ale mnie wytrzęsie. Ojejku. O, taki domek jaki ładny. No, chciałabym mieć taki domek. O, tu też jest piękne miejsce. To się chyba nazywa, słuchajcie, Osada Burego Misia. Tak mi się wydaje. Mogę się mylić. Ale to jest, słuchajcie, cały taki ogromny kompleks. Jest to miejsce, w którym przebywają osoby z niepełnosprawnością i mają tutaj opiekę, taką no całodobową, na stałe, mają tutaj swój domek. I oni, słuchaj, tutaj żyją prawie że samowystarczalnie, mają swoje uprawy, swoje zwierzątka i sami się tym wszystkim zajmują. O, zobaczcie. No. Można też u nich zrobić zakupy. Mucha! Produkują swoje serki. Przepyszne są, miałam okazję próbować. Bardzo fajne miejsce. No i dla tych osób, prawda? Przede wszystkim, kurczę, mają no świetne warunki tutaj po prostu. I do jakiegoś tam rozwoju własnego. I do życia po prostu. O kuźwa. Wiecie, co się stało? Ja pierdolę. No nie, zgubiłam telefon. Kiedy on mi wypadł? Teraz jestem zestresowana, już nie mogę się cofnąć. Tylko nie mój telefon. Kuźwa.
Ja będę płakać. Tam mi wytrzęsło dupę. No, pięknie. Teraz jechał samochód, tak? I na pewno go przejechał. Czemu mi się zawsze musi takie coś przytrafić? Ja wiem, gdzie na tych, kurde, płytach mnie wytrzęsło i wypadł, no. Dobra, Olga, zamknij się i patrz, czy leży. Co za szajs. Nawet nie wiem kiedy, no. Nie usłyszałam niczego. Ej, ja mogę na nagraniu zobaczyć, gdzie on jest. Mijałam jakąś panią, to kurczę, może go podniosła. Przepraszam, znalazła pani telefon może?
Co?
Znalazła pani telefon?
Nie, a ty gdzie jedziesz?
Ja szukać telefonu.
A ty masz telefon.
Gdzie?
Z tyłu. No z tyłu masz telefon.
Nie! Ja pierdzielę! <laughs>
A myślałam, że zgubiłaś.
Tak, bo ja go tu zawsze miałam.
A ty jedziesz. A no pa, co się?
Szukać go. Dziękuję.
Pa, pa, pa. Do widzenia.
<laughs> Do widzenia. Ja jestem nienormalna. O kurczę. No widzicie, szła pani właśnie na spacerek z pieskiem i... Co za numer. Ja jestem niereformowalna, słuchajcie. Jak ja mogłam coś takiego zrobić? Ja włożyłam telefon do tylnej kieszeni. Kuźwa jadę. No pięknie po prostu. I sobie pomyślałam w pierwszym momencie, że ten, wiecie, <laughs> że położyłam go z tyłu na siedzeniu jakoś, jak tankowałam i że usiadłam na niego, a ja go w kieszeń wsadziłam. No po prostu brawo, Olga, brawo! Fajne małe siedlisko takie. Powiem wam, że chciałabym mieszkać gdzieś w takim miejscu właśnie. Ja się cały czas rozglądam za siedliskami, <clears throat> gdzieś tutaj w okolicy. Wiecie, może na kredyt <laughs> coś by się znalazło, ale nie ma nic na razie. Na razie nic nie ma. Szkoda.
Coś wydawało mi się, że spadło, ale chyba kamyczek tylko mi odbił. No ja już jestem czujna. I patrzę na telefon. <laughs> Ja cię kręcę, ale hektary. No nieźle, nieźle. No i teraz tutaj pojedziemy. O, jakie rude krówki. <laughs> Ja mam taki kolor włosów. <laughs> Jakie fajne, to są młode. Ale uciekają, szkoda. <laughs> No cześć, pięknotki. <laughs> Mamy to samo upierzenie. <laughs> Owłosienie. <laughs> No, ten sam kolor. No prawie że. No, ten sam kolor. <laughs> Prawie że. Hej. Dawno się nie widzieliśmy, nie? <laughs> Lecę dalej. No jakie duże to statko. Jakie śliczne. Patrz, jak ucieka młody. <laughs> No chodź się przywitać. Co tam jakaś baba na motocyklu. <laughs> Będzie im przeszkadzać, no nie? Ło! No dobra, i co teraz? Przejadę tędy, czy nie przejadę tędy? Przejadę, czemu nie? Co? Aaaa! Mówię, to jest szlak rowerowy, o kurde. O! <laughs> Jest taka droga dookoła jeszcze, mogłabym to ominąć, ale po co? Damy radę. Trochę mnie tu znosi, bo wiecie, niska prędkość, to są same dziury, wyboje. <clears throat> Pierdziele. Ale się przestraszyłam. Myślałam, że to jest taka dziura wielka. Jakaś, wiecie, że coś tam się zapadło czy coś. A tu przejadę, co? Normalnie. O, i zobaczcie teraz, co tu będzie. Ja bardzo lubię to miejsce. Bardzo, bardzo, bardzo. O, ale tu jest pięknie. Przepięknie.
Ja już tutaj nagrywałam kiedyś odcineczek z małego urbexu tego miejsca. No coś pięknego. Jadę na działeczkę zobaczyć, czy truskawki rosną. <laughs> No, a ja robiłam urbex tego miejsca, także jak jesteście ciekawi, to zapraszam Was na ten odcineczek. Spróbuję go gdzieś podlinkować tutaj. Nie wiem, czy mi się to uda, jeszcze nigdy tego nie robiłam. Ale jest taki odcinek, no. Zobaczcie, to są moje dzisiejsze zbiory z działeczki. <laughs> Mam poziomki, nawet zobaczcie, jaka poziomka gigant, jest wielgaśna. No i niestety tylko tyle czarnej porzeczki i tyle czerwonej. Śmiech na sali. <laughs> Ale wiecie, no, w tym roku po prostu wszystko przemarzło i dosłownie tylko tyle było tego na krzaczku. Ale za to zobaczcie, co tu jest. Ja nie pamiętam już, co to są za kwiatki. To są chyba goździki, mi się wydaje, ale nie jestem pewna. No coś pięknego po prostu. Ja sobie tutaj, wiecie, nazbierałam różne kolorki. I muszę je jakoś skrócić i zapakować do torby, do plecaczka. Bo ja je biorę na pewno ze sobą, na stolik. Także no, kwiatki. Ode mnie, dla mnie. <laughs> No dobrze, słuchajcie, ja będę się z wami żegnać. Ja już dojechałam do Kościerzyny z powrotem. Lecę do domku wypoczywać. No, a wam życzę miłego wieczoru. Postaram się nagrywać częściej. <laughs> Trzymajcie się, na razie, cześć!